Co się stanie pierwsze? Czy to będzie wspólna zmiana? Na pytanko od Campo odpowiedziałem. Żołnierz. Czy ocenisz konto? Żołnierz, już patrzymy. Żołnierz. Jesteś, kolego, oficerem wykonawczym w klanie Valle. Okej. Jeżeli mogę coś powiedzieć, chciałbym zwrócić uwagę na to, że w twoim klanie bardzo wielu graczy jest bardzo początkujących i nieaktywnych zarazem. Postarajcie się to naprawić, dlatego że w takiej sytuacji oczywiście macie kłopocik, jaki bardzo mało rezerw, które przyspieszają wbijanie dyszek. Nie chcę cię zniechęcić przed tym klanem, bo pełnisz w nim wysoką funkcję, ale po prostu informuję, że bez tych rezerw trudno będzie wam przyciągnąć graczy do klanu. Bo to jest jakby główny sens dla graczy początkujących. Klan daje rezerwy. Jeżeli chodzi o czołgi, koniecznie wbij obiekta dwieście siedemdziesiąt siedem, aby mieć jedną dobrą dychę na klanówki. Potem spokojnie możesz zabrać się za obiekta czterysta trzydzieści U. Warto również rozważyć, kolego drogi, obiekta dwieście sześćdziesiąt osiem wersja czwarta, obiekta dwieście sześćdziesiąt osiem wersja czwarta i Super Conquerora. Jako dowódca na pewno ważne jest też, abyś prezentował wysoki poziom na dziesiątkach i je posiadał, jeszcze ich nie posiadasz. Wiadomo, że na C W lodówką I S M siedem i dwa sześć jeden raczej nie zagrasz, więc no to bym chciał, żebyś wiedział. Takie rady a propos prowadzenia klanu i a propos garażu. Witam Xcie.